Wspominamy dziś w liturgii świętego Atanazego, teologa urodzonego pod koniec trzeciego wieku w Aleksandrii, który aktywnie uczestniczył w ówczesnych debatach dogmatycznych. Przez intelektualną walkę z herezją arianizmu położył fundamenty pod wykład katolickiej nauki o Chrystusie, Zbawicielu człowieka. Niech przykład świętego Atanazego zachęca nas do pogłębiania znajomości prawd wiary i coraz głębszego zaangażowania w życie Kościoła. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Obchodzono w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli Ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: powiedziałem wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie, ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, ten tydzień modlitw o powołania, ale także tydzień dobrego pasterza po raz kolejny skłania nas do refleksji tak bardzo mocno i konkretnie, czy Słowo Boże, które czytamy, jest słowem, które przez nas jest oczekiwanym i czy rzeczywiście chcemy to Słowo Boże w swoim życiu wypełniać. Widzimy to w dzisiejszej Ewangelii, widzimy Jezusa, który staje pośród narodu wybranego, który zadaje mu pytanie: jeśli Ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Naród wybrany oczekiwał na Mesjasza, na tego, który przyjdzie. Znali przecież proroctwa, zapisy. I przyjście Jezusa zupełnie przemieniło ich myślenie, bo zamiast, zamiast przyjąć Go jako tego żywego i prawdziwego Boga, ciągle trwali w tej niepewności, ciągle trwali w jakimś takim zamyśle, że nie może tak być, że pasterz, że właśnie Mesjasz będzie tym Mesjaszem, który właśnie odda swoje życie i będzie jednym z nich.
ale że właśnie wyzwoli ich spod władzy narodu, który ich, który ich trzymał właśnie w niewoli. A Chrystus bardzo konkretnie przemawia do nich. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Poranek dzisiejszego dnia to jest moment, kiedy chcemy słuchać głosu Bożego. Przychodzimy na Eucharystię. Po to, żeby tutaj otrzymać dar życia. Komunię świętą, aby się z Nim zjednoczyć. I ta Komunia Święta, którą przyjmiemy za chwilę w czasie tej Eucharystii, jest także kluczowa, bo ona daje nam taką zupełnie inną możliwość patrzenia też i na siebie. Na to, że jako lud Boży, jako część tego ludu, jako te owce chcemy słuchać Jezusa. I wiemy, bo przecież ten czas Wielkiej Nocy jest tak bardzo bogaty w różnego rodzaju oznaki, symbole i to właśnie w czasie, w tym okresie wielkanocnym chcemy poznawać Chrystusa. Chrystus mówi: moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Potrzeba, bracia i siostry, abyśmy jeszcze bardziej na ten głos się otworzyli. Ale prośmy także o to, żeby ci, którzy chcą zagłuszać głos Boży w swoim życiu, może to są nasi bliscy, nasi znajomi, może sąsiedzi, ci, pośród których żyjemy, może często mówią: ja nie potrzebuję tego głosu, ja nie potrzebuję Ewangelii, nie potrzebuję bogactwa Kościoła, wspólnoty Kościoła. Ale kiedy my dzisiaj jesteśmy w tej wspólnocie Kościoła, chcemy spotykać Jezusa, który nam się ofiarowuje właśnie w Eucharystii. Chrystus mówi: nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. To jest takie bardzo piękne potwierdzenie, że będąc przy Chrystusie, będąc w stanie łaski, łaski uświęcającej, otwierając się i też szukając tych sfer naszego życia, gdzie jeszcze może jest jakaś trudność i ciemność, aby móc tam wprowadzić światłość Chrystusa zmartwychwstałego, to właśnie my, nam nic nie grozi, ale jesteśmy właśnie niejako pod opieką dobrego pasterza. I kiedy dzisiaj w tym tygodniu chcemy modlić się także i modlimy się za, o nowe powołania, chcemy prosić, aby tych pasterzy nigdy nie zabrakło, którzy będą dalej właśnie głosić słowa najwyższego pasterza Jezusa, który nas dzisiaj gromadzi.
Dlatego też niech nasze oczy, nasze uszy i całe nasze zmysły będą otwarte na to, aby głosić, że Pan rzeczywiście zmartwychwstał, jest naszym pasterzem, jest Mesjaszem, który oddał właśnie swoje życie z miłości do człowieka i że ciągle oddaje i ciągle opiekuje się jak dobry pasterz swoimi owcami. Tego wam życzę, bracia i siostry, abyśmy tej czułości dzisiaj dobrego pasterza w tej Eucharystii mogli doświadczyć.